Cześć moi drodzy, dzisiaj zobaczymy, jaki pulsoksymetr warto nabyć do czterdziestu złotych. Przy okazji, jeśli macie chęć na wszystkich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to oczywiście mi pomaga. No ale moi drodzy, w porządku, jaki pulsoksymetr powinniśmy nabyć do kwoty czterdziestu złotych. Nagrywaliśmy podobne materiały, gdzie szukaliśmy takiego sprzętu do stu pięćdziesięciu, do dwudziestu pięciu, do stu złotych, także linki do nich macie w opisie tego filmu. E, natomiast jeśli chodzi o kwotę czterdziestu złotych, okazuje się, że mamy tu naprawdę bardzo fajny sprzęt. A propozycją, którą Wam przedstawię, jest w tym przypadku pulsoksymetr CONTEC C M S pięćdziesiąt D. Link do niego oczywiście macie w opisie tego filmu. E, jest to link, który wskaże Wam porównywarkę cen, która porówna po prostu Wam, e, oferty tego sprzętu w różnych sklepach, tak abyście mogli oczywiście zobaczyć, gdzie ten sprzęt jest, e, do kupienia najtaniej w danym momencie. Także jeśli oglądacie ten film powiedzmy aktualnie, no po jakimś czasie od premiery, to po prostu warto wejść w ten link i zobaczyć, w którym ze sklepów taki pulsoksymetr jest aktualnie najtaniej, żebyście po prostu nie musieli przepłacać. Oczywiście pulsoksymetr zalecany jest dla osób z niektórymi przewlekłymi chorobami, czy w tym przypadku płuc, czy krążenia, czy w tym przypadku nawet dla osób chorych na astmę. No generalnie jeśli go szukacie, to z pewnością wiecie, jakie ma zastosowanie i czy dla Was jest po prostu istotny. Ten pulsoksymetr oczywiście zawiera w tym przypadku czujnik i kolorowy wyświetlacz o rozdzielczości sto dwadzieścia osiem na sześćdziesiąt cztery piksele. Do tego mamy aż sześć trybów wyświetlania w czterech różnych kierunkach oraz pamięć trybu wyświetlania. Wyniki pomiarów saturacji oraz tętna wyświetlane są oczywiście na wyświetlaczu, e, w formie oczywiście cyfrowej. Do tego mamy jak najbardziej wskaźnik poziomu baterii, tak aby oczywiście pulsoksymetr nam się nie rozładował, a przynajmniej abyśmy wiedzieli, kiedy ta bateria po prostu się kończy. O, dodatkowo oczywiście zawiera funkcję automatycznego wyłączania, a wygląda to tak, że po wyciągnięciu palca po pięciu sekundach sam się automatycznie wyłącza. Jest to oczywiście dość przydatna funkcja, aby po prostu przez nieuwagę nie zapomnieć i po prostu nie rozładować tego pulsoksymetru. Jeśli chodzi o zakres pomiaru saturacji, no to wynosi on od zera do stu procent, natomiast zakres pomiaru tętna od trzydziestu do dwustu pięćdziesięciu uderzeń na minutę. Do tego jeszcze między innymi pomiar wysycenia krwi tlenem, a zasilany jest na dwie baterie A A A, pozwalające na od dwudziestu do trzydziestu sześciu godzin aktywnej pracy, czyli z pewnością starczy Wam na długi czas. Mówiąc tutaj trzydzieści sześć godzin, chodzi o trzydzieści sześć godzin aktywnej pracy, czyli tak jakby ten pulsoksymetr miał Wam liczyć saturację przez trzydzieści sześć godzin, a wiadomo, że badanie tyle nie trwa. Link do niego oczywiście macie w opisie tego filmu, tak jak mówiłem, tam macie najtańsze oferty. E, to jest taka najlepsza oferta z tego, co udało mi się znaleźć do kwoty czterdziestu złotych.
A jeśli chodzi, moi drodzy, o opinie w internecie, są one w zdecydowanej większości oczywiście pozytywne. Większość ludzi wychwala w tym przypadku jakość, trwałość, wygląd, wygodę tego sprzętu. Nawet dość sporo osób wrzuca zdjęcia, także jeśli chcielibyście zapoznać się z opiniami, to też macie to wszystko w linku w opisie. Tam też macie inne pulsoksymetry, gdybyście szukali czegoś tańszego, o dziwo, albo po prostu no, droższego, no to też są takie możliwości, które oczywiście staram się polecać, tak żebyście potem nie musieli marnować swojego czasu na przeglądanie różnego rodzaju ofert. A jeśli ktoś z Waszych znajomych szuka takiego sprzętu, to oczywiście podeślijcie mu link, a moja praca zostanie mi wynagrodzona. Ja Wam życzę miłego dnia, trzymajcie się, no i zdrówka dla Was.